Sklep.
Ma go do sklepu, tak, idziemy do sklepu.
Pięknie.
Ale zasuwasz. Mamy dla Was niespodziankę!
Mamy dla was niespodziankę.
Chcesz się z nami spotkać?
Kup bilet na nasz film w weekend premierowy
Czyli trzeciego, czwartego i piątego października.
i wygraj ekskluzywne spotkanie z nami.
A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie?
Po pierwsze, kupić bilet na nasz film Friz i Wersow Miłość w czasach online, ale to już wiecie.
Po drugie, nagrać filmik i opublikować go w swoich social mediach z hashtagiem FrizIWersow konkurs. A jaki filmik?
A jaki filmik? To może być wszystko. Rysunek, piosenka, trend, taniec, jakby co chcecie.
Możecie też nagrać na przykład po prostu TikToka, Reelsa do naszej wspólnej piosenki.
Coś, co nas po prostu chwyci za serce.
A spotkania odbędą się w Warszawie, Trójmieście i Krakowie.
A dodatkowo oznaczajcie w kinach, w których kupicie bilety, żeby zwiększyć swoje szanse.
Więcej informacji znajdziecie oczywiście w opisie.
Także kupujcie bilety jak najszybciej, póki jeszcze są miejsca i widzimy się na ekskluzywnym spotkaniu z nami.
Do zobaczenia!
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.